Pytania o to, jak od zera zacząć na drutach, prześladują mnie od dłuższego czasu. I to jest bardzo miłe, bo to znaczy, że podobają Wam się te rzeczy, które sama na drutach robię i zrobiłam. Więc jeżeli też zadajecie sobie to pytanie i chcecie spróbować, to przed Wami moje pomysły na to, w jaki sposób możecie to zrobić w każdym miejscu na ziemi. Jeżeli chcesz zacząć robienie na drutach, nigdy w życiu drutów w rękach nie miałaś, nie miałeś, tak samo z włóczką, totalnie jest to dla Ciebie czarna magia, to najważniejszą rzeczą, która jest potrzebna, jest zapał. Tak jak z każdą inną rzeczą, której uczymy się od zera, czy to jest język, czy to jest sport. Nie widzę sensu rozpoczynania tego, jeżeli takie obrazki nie przyprawiają Was o szybsze bicie serca. Jeśli takie rzeczy Ci się podobają, ale nie wiesz, od czego totalnie zacząć, na pierwsze kroki od takiego zupełnego zera proponuję trzy różne sposoby. Pierwsza opcja jest taka, że może znasz kogoś, kto robi na drutach. To jest najprostsza opcja, więc jeżeli masz ciocię, babcię, mamę, wujka, kuzynkę, chłopaka, którzy dziergają, i przy okazji podkreślę, że robienie na drutach to nie jest to samo, co robienie na szydełku. To są dwie różne rzeczy. Ja tutaj mówię o robieniu na drutach. Jeżeli znasz taką osobę, to Twoja droga jest prosta i przyjemna. Ta osoba Cię dalej po prostu poprowadzi. Jednak większość z nas takiej osoby nie ma. Szczególnie, że ta osoba też musiałaby mieć dla nas czas, musielibyśmy mieć na tyle bliską relację, żeby ta osoba rzeczywiście ten czas nam poświęciła. Więc nawet przy kolejnych dwóch sposobach, jeżeli masz taką osobę, to możesz się posiłkować jej pomocą, a nie musi to być jakby główne źródło Twojej wiedzy. Zatem opcja druga, kursy slash warsztaty robienia na drutach od zera. Oczywiście takich kursów, warsztatów szukałam w polskich źródłach i znalazłam dwa i polecam Wam też to hasło sobie wpisać w Google, poszukać, może w Waszej okolicy są robione takie warsztaty w ogóle na żywo. Myślę, że takie warsztaty stacjonarne to byłoby absolutnie coś najfajniejszego, więc sprawdźcie to sobie. A nuż, jeżeli chodzi o warsztaty online, znalazłam darmowe warsztaty na polskiej stronie Handmade State of Mind. Te warsztaty są napisane, to znaczy musicie sobie to ze skupieniem przeczytać. Tam jest sporo teorii, ale bardzo ważnej. Nie widziałam tam rzeczy niepotrzebnych. Naprawdę, jeżeli przeczytacie ze skupieniem to, co jest tam napisane, to to są rewelacyjne podstawy i w wielu etapach dalszych będzie Wam łatwiej, bo już będziecie wiedzieli, o co chodzi. Więc jeżeli to jest Wasz styl uczenia, żeby najpierw poukładać sobie w głowie teorię, podstawy i potem iść dalej, to chodzenie dalej potem będzie dużo przyjemniejsze, szybsze fajniejsze. A drugi kurs, który poleciła mi moja koleżanka i mówi, że bardzo fajnie jej się go robiło. I był to kurs wideo online darmowy, organizowany przez Martynę Brzozowską z kierunekdzierganie.pl. Na jej Instagramie ona ogłasza, kiedy taki kurs będzie. Ale na jej stronie także znajdziecie już płatne kursy na robienie bardzo konkretnych rzeczy. Czapki, mitenek, rękawiczek. I te kursy są, z tego co widziałam po opisach, zbudowane no tak naprawdę bardzo porządnie. Jeżeli szukacie kursu, w którym będziecie wyposażeni, wyposażone w takie mega kombo podstawy, to myślę, że to może być fajny, taki mocny, dobry start. Tylko że musicie liczyć się, że jak siądziecie do tego kursu, to lekcja po lekcji robicie po kolei. Według mojej koleżanki Martyna ma super spokojny głos i bardzo dobrze się od niej uczy, bo powoli wszystko pokazuje krok po kroczku i z tego co widzę po opisie tego kursu mam poczucie, że ona tak prowadzi za rękę. Ale jeżeli chcecie zacząć robienie na drutach od zera, od zrobienia po prostu konkretnej rzeczy, to jest jeszcze opcja trzecia kupienia wzoru na konkretną rzecz i po prostu próbowania. To nie jest najłatwiejsza opcja, ale jest to opcja, którą ja sama wybrałam i którą sama przeszłam, więc się da. Szczególnie kiedy ten pierwszy wzór będzie miał tutoriale wideo. Może nie będzie to, wiecie, kurs wielki, nie będą to takie warsztaty, nie będziecie prowadzeni za rękę, ale krok po kroku będzie Wam wszystko wytłumaczone i oswoicie się także z w ogóle formą takich wzorów. Pierwszym wzorem, który ja bardzo polecam i ja też go sama robiłam na samym początku, jest czapka od otulamy.pl. Taki wzór kosztuje standardowo tyle, ile zazwyczaj kosztują wzory już same, czyli 50 zł. W nim macie informacje oczywiście, co potrzebujecie, co musicie kupić i jest opisane krok po kroku, jak zrobić tę konkretną czapkę, z linkami także do wideo, w których jest nagrane, jak zrobić oczko prawe, jak zrobić oczko lewe, czy to jest proste, czy to będzie od razu przyjemne. Ostrzegam, że nie. Dlatego tak ważne jest to, co powiedziałam na początku, ta wewnętrzna podjarka, ta ekscytacja i gotowość na to, że uczycie się czegoś nowego od zera. I to nie jest, szczególnie na początku, proste. Moja pierwsza czapka, właśnie ta z tego wzoru, <laughs> wyglądała tak, a kolejne wyglądały tak i chodzę w nich do dzisiaj. Ja nie robiłam zbyt wiele innych czapek, czasem jakiejś przyjaciółce, mojemu tacie jedną zrobiłam, ale ja sama chodzę w tych właśnie w zimie. Są ciepłe, są wspaniałe, uwielbiam tego typu czapki, więc to nie jest też tak, że jeżeli na początku coś zrobicie, to w tym później nie będziecie chodzić. Te najprostsze projekty także Mogą być bardzo efektowne, bardzo fajne. Wystarczy, że fajnie dobierzecie kolor do waszego stylu i do ubrań, które nosicie na co dzień. Taka ciekawostka, przeplotłam tutaj grubą włóczkę, taką cieniutką, wielokolorową, żeby dodać czapce coś wyjątkowego. Tak też można, to taki tip na marginesie. I teraz klucz tej pierwszej rzeczy, którą zrobicie. Czapki, czy to z warsztatów, czy to takiej z wzoru. Zróbcie ich masę. Zróbcie czapki mamie, tacie, siostrze, bratu, przyjaciółce, chłopakowi. Zróbcie ich dużo. Tak, żeby mieć poczucie, że zrobienie czapki, okej, wiadomo, muszę zerkać do wzoru, ale czapka, okej, mam to ogarnięte. I kiedy będziecie mieć już to poczucie, możecie przejść do kolejnego etapu waszej nauki. I tutaj porozmawiamy sobie o wzorach. Najważniejsze we wzorze, który zaczynasz robić. Poza oczywiście stopniem zaawansowania, bo rzeczywiście na początku warto robić te prostsze wzory, ale jednak naj, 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 najważniejsze jest to, że wzór no na maksa Ci się podoba. Że ta rzecz no ekscytuje Cię to, że możesz zrobić coś takiego własnymi rękami, a później to nosić. Również przy wzorze ważne jest to, w którą chcesz iść dalej drogę. Zacznij już teraz sobie obserwować różne swetry, czapki, to co Ci się na Instagramie zacznie pewnie niebawem podpowiadać. Zacznij szukać sobie projektantów. Ja oczywiście kilku tutaj podpowiem, ale nie wiem, jaki Ty masz styl. Zapisuj sobie te projekty, zaczną Ci się pokazywać nowe i zaczniesz także widzieć, czy te projekty, które najbardziej Ci się podobają, są dostępne bardziej po polsku, czy w języku angielskim. Bardzo możliwe, że w większości będą to projekty dostępne w języku angielskim i błagam, nie przerażajcie się tym. Ja sama nie jestem żadnym kurde native'em. To jest oczywiste, ale nie jestem świetna w mówieniu po angielsku, jestem taka komunikatywna, umiem pogadać też o bardziej może zaawansowanych rzeczach, ale bardzo prostymi słowami. Przy czym jasne, czasem ten angielski to po prostu totalnie nam nie wchodzi, nie chcemy się męczyć jeszcze dodatkowo angielskim i totalnie to szanuję, w ogóle się też tym nie przejmuj. Wtedy zerkaj sobie po prostu na te proste projekty, bo możliwe, że dojdziesz do poziomu, w którym sama będziesz w stanie wykminić, jak są zrobione te po angielsku i nie potrzebujesz nauki angielskich wzorów. Ale jeżeli czujesz, że jest tutaj szansa, żeby ogarnąć te angielskie wzory, nie wiem, z translatorem, tam naprawdę nie ma jakichś trudnych słów, tam nie ma czegoś, czego nie przetłumaczy Wam translator Google. Jeżeli czujesz, że ta droga bardziej będzie właśnie dla Ciebie ekscytująca, fajna i bardziej Ci się będzie podobać, to zacznij sobie iść w te angielskie wzory już teraz. W sensie nie angielskie, tylko po angielsku, bo to są norweskie, niemieckie, duńskie, dlatego że Na tym etapie już robienia kolejnych wzorów będziesz się także coraz bardziej oswajać z nazwami różnych technik, ze skrótami i one często w polskich projektach brzmią inaczej i po angielsku brzmią inaczej. Wiem to, ponieważ sama ostatnio, po 2 latach już robienia na drutach, zrobiłam 2 projekty po polsku i myślałam, że mnie coś trafi i nie byłam w stanie <laughs> tego rozszyfrować, ponieważ tak już byłam przyzwyczajona do oznaczeń po angielsku. Na szczęście przy tym projekcie był wideo tutorial, o czym też jeszcze opowiem, ale miejcie to po prostu na uwadze już na tym etapie. No właśnie, wideo tutoriale, one także znajdują się przy niektórych wzorach. Zauważyłam, że szczególnie przy polskich wzorach jest to popularne, bo zwykle taki wzór to jest po prostu PDF, który dostajecie. Przy czym u niektórych projektantów, na przykład u Petit Knit, czyli duńskiej projektantki, we wzorze PDF są linki do technik, które są użyte w danym projekcie i pod tymi linkami są wideo przez nią nagrane. Widea. Na tym początkowym etapie to może być pomocne, nie musi być konieczne, dlatego że, i to też jest plus uczenia się tych jednak angielskich oznaczeń, że wpisując oznaczenie danej techniki M1R, M1L, SSK, K2TOG, ja to mówię tak w spolszczony sposób, wpisując je w YouTube, wyskoczy Wam cała masa filmików z dokładnymi nagraniami, jak to zrobić, więc nie potrzebujecie linków we wzorze. Po prostu, jeżeli czegoś nie wiecie, wpisujecie to hasło, ten skrót w YouTube'a i już macie. Zatem macie już ogarnięte czapki. Co zrobić następnego? Moim skromnym zdaniem, czy ja bym poleciła zrobienie szalika i rękawiczek. Szalika dlatego, że to jest rewelacyjne ćwiczenie na oczka prawe, oczka lewe, ale to jest też dosyć monotonny projekt, szczególnie jeżeli zrobimy taki prosty szalik, a taki Wam zaproponuję. A rękawiczki dlatego, że kiedy już te oczka prawe, oczka lewe już z zamkniętymi niemal oczami, o, bez przesady, ale bardzo łatwo już nam wychodzą, to rękawiczka jest idealnym moim zdaniem projektem przed swetrem, dlatego że jest w niej większość rzeczy, które później przy swetrze użyjemy, czyli zwężanie, bo tak jak mamy rękawiczkę, na górze ją musimy zwęzić, odłożenie oczek na później, tak tutaj zrobimy z kciukiem, bo kiedy robimy rękawiczkę od dołu, tutaj sobie odkładamy na nitkę jakąś albo na jakąś agrafkę taką specjalną oczka, które tu zostają i robimy dalej. A to samo robi się później przy swetrze z ramionami. Ćwiczymy więc sobie to na czymś dużo, dużo mniejszym i jeżeli będziemy mieć do sprucia pół rękawiczki, to będzie nas to boleć dużo, dużo, dużo mniej niż sprucie połowy swetra.
Więc dlatego polecam sobie od tych rękawiczek zacząć. Ale jeżeli chodzi o szaliki, to ja mam takie propozycje. Pierwsza to polski projekt, także handmade, State of Mind, szalik Basic Merino. U tej projektantki znajdziecie całe tutoriale, jak coś zrobić. Robiłam właśnie od niej także kominiarkę i inne zupełnie rękawiczki, których akurat nie polecam na początek, ale ten projekt na szalik wydaje mi się bardzo fajny na początek. Uzupełnicie sobie czapkę szalikiem, no rewelacja. Jest też wielokolorowy, co myślę będzie poprawiało humor i też będzie jakaś zmiana. To jest fajne w projekcie, jeżeli cokolwiek nam się zmienia, nie jest aż tak bardzo monotonnie i są oczka i prawe, i lewe. Także jeżeli chcecie zostać przy polskich wzorach, rewelacja. Drugi szalik, który bym Wam poleciła już po angielsku, to Alex Scarf od Knitting for Olive. Tutaj też mamy i prawe oczka, i lewe oczka, a także zwężenia. I tam jest bardzo fajny taki duński vibe zwężanego szalika, krótszego, mniejszego, większego. Tam macie bodaj 3 rozmiary. No i włóczki Knitting for Olive, dziergając szybko zobaczycie, jak one są jakościowe i jak przyjemnie się nimi dzierga. Jeżeli chodzi o rękawiczki, które bym Wam poleciła na start, te, które ja tutaj mam, także są robione w taki sposób, na którym mi zależy, czyli od tutaj ściągacza do góry, nieodwrotnie. Z tym, że ten konkretny projekt zawiera dużo zmian kolorów, więc chyba nie proponowałabym tego Wam na sam początek, bo to jest kolejna troszkę wymagająca rzecz, o której musielibyście myśleć, chyba że lubicie na start dawać sobie <laughs> najtrudniejszą opcję, ale jednak po czapce polecałabym Wam bardziej Vincent Set. To jest zestaw szalika i rękawiczek od Colibri by Johanna. To jedna z takich moich w ogóle ukochanych projektantek. Z tym, że pamiętajcie, żeby pierwsze sobie zrobić szalik, a potem <laughs> rękawiczki, nieodwrotnie raczej. No chyba że już jesteście bardziej zaawansowani. To jest bardzo klasyczny, bardzo taki szlachetny, wydaje mi się elegancki, fajny zestaw. I drugi podobny set to Vienna set od wspomnianej już Petit Knit. Widzę, że z kaszmirowych włóczek tam jest zrobiony ten zestaw, także wygląda bardzo elegancko. Myślę, że w każdym kolorze będzie on wyglądał pięknie. I szalik, i rękawiczki mają u niej wywinięte końce, co taki fajny vibe wprowadza.
A jeżeli szukacie czegoś troszkę bardziej szalonego, to na Hipknit Shop znajdziecie bardzo prosty wzór na rękawiczki Imagine Mittens. I w tym sklepie dodatkowo możecie je sobie kupić od razu z potrzebnymi włóczkami. Wybieracie sobie kolor, jaki Was interesuje, wybieracie język, w jakim chcecie kupić wzór. To też jest fajna, wygodna forma. Z Norwegii przyjeżdża do Was paczka.
I jeżeli macie już czapkę, <laughs> szalik, rękawiczki, to myślę, że spokojnie możecie przejść do robienia pierwszego swetra. Ja wybrałam kilka najprostszych projektów robionych, co jest super ważne, od góry, czyli od szyi tutaj w dół. Pierwszy sweter, który ja zrobiłam, to Stay Up Till Dawn, jeśli dobrze czytam, od Weroniki Lindberg, czyli Kutowej Kiki właśnie. Wiem, że włóczka, która jest jakby preferowana do tego projektu, już nie jest dostępna, a na początku raczej ciężko sobie podmienić. Ja wciąż jeszcze nie wiem, czy to do końca potrafię.
Ale znalazłam bliźniaczo podobny Louisiana Sweater na stronie Petit Knit, w którym zaproponowana jest w ogóle bardzo miła włóczka. Wiem, bo sama mam z niej cardigan. I w zakładce video znajdziecie instruktaże co do konkretnych technik. Nie przestraszcie się, że pani mówi po duńsku, są angielskie napisy. A najważniejsze jest to, co na tych filmikach widać.
Z projektów po angielsku znalazłam także bardzo ładny, taki szlachetny, klasyczny sweter u Knitting for Olive, czyli także na stronie tej marki włóczek, który został zaprojektowany specjalnie dla osób początkujących i nazywa się Simple and Simple Sweater. Wygląda tak, jak widzicie. No, myślę, że jest to projekt tak uniwersalny i tak klasyczny, że warto go mieć w szafie. Myślę, każdemu na pewno miło się będzie w nim chodzić, ale mam także dwa swetry, które znalazłam w polskich projektach. U Handmade State of Mind Sweater Basic z tutorialem wideo, co może być, jak już wiemy, bardzo pomocne i wspierające, oraz sweter So Simple 2.0 od otulamy.pl. Jest tam wersja prostsza dla osób zupełnie początkujących i dla bardziej zaawansowanych. Są wideotutoriale także w tym projekcie, więc jeżeli szukacie polskich projektów, to te dwa wydają mi się bardzo fajne na start. I to, co przy pierwszym swetrze możliwe, że pierwszy raz będziecie robić, to jest M1R, M1L, czyli rozszerzanie. Przy czapkach mieliśmy zwężenie, tutaj będzie rozszerzanie, tak jak przy rękawiczce odkładanie oczek na później. To jest proste, tego się w ogóle nie bójcie. Słuchajcie, samo się to nie zrobi, od oglądania się to nie zrobi, po prostu trzeba robić. <laughs> Robienie na drutach to przede wszystkim moim zdaniem praktyka. A żeby mieć dużo praktyki, to trzeba to lubić. Więc spróbujcie sobie, czy w ogóle Wam odpowiada taka forma odpoczynku, spędzenia czasu. Robić na drutach można i w tramwaju, i w autobusie, i oglądając telewizję, no może zerkając na <laughs> telewizję, słuchając podcastów, spotykając się ze znajomymi. Wiem, że może nie każdy, ale myślę, że wiele z nas, szczególnie mając na to mega podjarkę, znajdzie chwilę, żeby co jakiś czas sobie na drutach porobić. W opisie znajdziecie linki do wszystkich projektów, które tutaj zaproponowałam, a tym samym także do stron projektantek, które bardzo cenię i polecam Wam sobie Te ich projekty w ogóle obejrzeć, zobaczyć, jak fajne rzeczy można zrobić na drutach. Ja w swoim filmie, który nagrałam pół roku po rozpoczęciu dziergania, pokazałam, co wtedy robiłam i co już byłam w stanie zrobić, więc jeżeli szukacie takiej dodatkowej motywacji, zerknijcie sobie na ten film. Mam nadzieję, że te rady były dla Was przydatne. Dajcie znać w komentarzu, jak Wasze nastawienie, a jeśli nie wiecie, co napisać, to napiszcie po prostu na drutach. Tymczasem obserwujcie mnie na Instagramie, czy to na moim głównym profilu, czy na profilu z projektami, które robię na drutach, oraz zasubskrybujcie ten kanał, bo druciarskich inspiracji tu jest masa we vlogach. Do zobaczenia, cześć! A ten sweter to projekt Hip Knit Shop. Link do niego też zostawię w opisie.